Kochani, kochani, właśnie przed chwilą odwiedziła mnie sąsiadka i tak zaczęliśmy rozmawiać. Ja jej oczywiście użalać się, jak to duży dom wymaga dużo wysiłku, żeby to wszystko, wiecie, pachniało, pięknie wyglądało. Trzeba to wszystko powymywać. I kto to robi? Ja się tak żalę do tej sąsiadki. No oczywiście ja. Ona tak na mnie patrzy, bo wiecie, to jest taka sąsiadka, że ona jakby mogła, to by w ogóle, wiecie, jeszcze ulicę szczoteczką do zębów wyszorowała. W ogóle jest bardzo, bardzo pedantyczna, jak moja mama. Natomiast ja się tego za wszelką cenę oduczam, bo ja nie mam zamiaru tyle inwestować w mój, w mój dom. Absolutnie nie. Co szokiem jest dla mojej sąsiadki, a już w ogóle szokiem jest dla mojej mamy. No bo jak to? Ona całe życie pracowała nad tym, żeby nas nauczyć porządku, mycia, wiecie, gotowania, dbania o rodzinę. Nie, nie, nie. U nas jest partnerstwo. To nie to, że mąż mi pomaga. Mąż po prostu robi to, co do niego należy. On też tutaj mieszka, on też brudzi, więc szmatkę i sobie pucuje, ja chcę mieć czysto. Ja już teraz takie wprowadzam zasady, pomimo że on do mnie mówi, no tak, ale ja więcej pracuję. Tu nie chodzi o większe, więcej pracowanie, ale on chce, żeby żona była atrakcyjna. Każdy mąż chce, żeby żona była atrakcyjna. Ja to tak rozumiem, a żeby żona była atrakcyjna, to nie może na szmacie latać codziennie, tak czy nie? I on to musi zrozumieć i on już to zrozumiał, ja już, wiecie, walczę z tym. Tak samo moje dzieci. Nie, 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 pokoiki muszą być wysprzątane, a jak nie mają ochoty, to niech sprzątają, będą w syfie mieszkać. Ja nie mam nic przeciwko temu. Ja się odzwyczajam od tego, żeby mnie wkurzał bałagan w domu, bo wtedy, wiecie, sama kiedyś byłam taka durna i naiwna, że sama brałam się za sprzątanie, bo stwierdzałam, że jak ja się za to nie wezmę, to nikt się za to nie weźmie. Myślicie, że oni to, oni to doceniali? Owszem, podziękowali, były przytulaski, były całuski. Dziękuję mamuniu, ten, ale myślicie, że, no wiecie, dalej myśleli, że ja tak będę robiła. Nie, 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 kochani. I wy też, i wy też nie róbcie tak. Szkoda życia na dom. Dom ma być dla was, a nie wy dla domu. Pamiętajcie, to jest zasada bardzo, bardzo ważna. No i sąsiadka do mnie mówi, ale zobacz, Ritta, bo ona ma po drugiej stronie mieszka i ona ma też dom z takim widokiem. Bo ja mówię, wiesz co, do sąsiadki, w końcu, kurde, pójdę, wynajmę sobie coś, też będę ten, z socjalu brała pomoc, wszystko będą mi robili i mam wszystko w nosie. A ona tak na mnie patrzy i mówi, ale zobacz, gdzie ty będziesz miała taki widok? Nikt, jeśli jest mieszkanie wynajmowane, to właściciel zawsze, wiecie, ma jakieś problemy, a to tutaj nie możecie wiercić, a to tu nie możecie, wiecie, takiej tapety, tego nie robić. Ja wiem, bo koleżankę miałam, która wynajmowała i ja wam, y, tam filmik mi się skończył, ale chcę wam powiedzieć, że jak te rododendrony przekwitły, to sąsiadka stała nad moją koleżanką, żeby ona wszystkie te rododendrony, te, te przekwitnięte, wiecie, wy, wyrwała. Wiecie, ile to jest roboty? Kiedyś to robiła ze mną teściowa. Ja jeszcze byłam taka, wiecie, naiwna i to samo robiłam i wiem, o co chodzi z tym sprzątaniem rododendronów. Ja mam to w nosie, czy te rododendrony. Muszę sobie same radzić moje rododendrony, bo jak ja jeszcze zacznę, wiecie, świrować w ogrodzie i, i dom czyścić jak w pudełeczku, to wiecie, to, to moi, moi tego nie doceniają kompletnie. Oni, oni nie są, te, czasami już jak wiecie, jak ja już piąty bieg wrzucam i widzą, że mam, że wkurzam się, no to tam, wiecie, udają, że sprzątają, ale ja już stwierdziłam, że koniec, sprzątanka już nie będzie. Jak chcecie, to sobie wysprzątajcie, a mamuśka do samochodu i podróże. Już są, moje dzieci są już pełnoletnie, mój mąż tym bardziej jest pełnoletni, to jest mój partner, to nie jest e, osoba, która mi pomaga, tylko my mamy, nasze małżeństwo jest oparte na partnerstwie. On mieszka, on brudzi, on sobie pierze, on sobie zmywa, on sobie podaje do obiadu. Czasami, wiecie, e, no jestem miłą żoną i też mu podam, bo on rzeczywiście dużo więcej poświęca pracy zawodowej niż ja. No ale czasami też chcę być, też chcę być obsłużona. A oczywiście, że kobieta powinna być obsłużona, nawet jak mężczyzna pracuje dużo więcej niż ona, niż kobieta. Jestem ciekawa, co Wy na ten temat myślicie. Czy Wy dużo poświęcacie czasu na sprzątanie swojego domu? Czy Wy też y, y, sprzątacie w pokojach swoich dzieci albo obsługujecie swojego męża, pod, że, że wiecie, wszystko sprzątacie i tak dalej, i tak dalej. No moja sąsiadka, jak ja powiedziałam jej, że u mnie i mąż sprząta, i dzieci sprzątają, i wszystko właściwie jak jest bałagan, to bierzemy się wszyscy do sprzątania, no to ona ogromne oczy, jak to ona w swoim domu, ona wychowa-, wychowała swoje dzieci i ona zawsze sprzątała, gotowała, wiecie, wszystko. Teraz ma drugiego męża, nie, który jej wszystko w ogrodzie robi, ale taki prosty facet, taki dziwny, nie? Bo wcześniej miała takiego urzędnika, bardzo spokojny, miły, fajny facet. Teraz ma takiego, ale za to ogród ma, wiecie, jak w bajce. Więc obgadują nas, jak my nie, nie, nie mamy takiego ogrodu, jak oni mają, wiecie, jak to starsze osoby.
Ale muszą się przyzwyczaić, ponieważ inni młodzi ludzie, którzy mieszkają na końcu naszej uliczki, w ogóle się do niczego nie dotykają. Kompletnie. Ogród to wiecie, ogród jest dla nich, a nie oni dla ogrodu. I słusznie, każdy robi tyle, ile chce robić. Każdy mieszka tak, jak chce mieszkać. Ja nie choruję. U mnie bak- z bakteriami trzeba się bardziej zaprzyjaźnić niż je likwidować. E, więc nie mam sterylnego domu, co moja mama po prostu do dzisiaj nie może zrozumieć, ale ona non-stop jest chora i no i wiecie, nie przesadzajcie z, ze sprzątaniem. No to na tyle, kochani, tak właśnie, tak mi się, yy, tak właśnie z, z pogadanki z sąsiadką, jak ona mi tutaj pokazywała, zobacz, ale zobacz jaki widok z okna, gdzie jak wynajmiesz, yy, nigdy nie będziesz miała takiego widoku, idziesz do ogródka, cały dom jest twój, robisz co chcesz. No ma rację, oczywiście, że tak jest, ale ten dom wymaga ogromnego, ogromnego wysiłku, żeby to wszystko miało ręce i nogi, było czyściutkie i ładne. Jestem ciekawa, co Wy na ten temat myślicie, kochani. Napiszcie, pozdrawiam, pamiętajcie, lajkujemy, komentujemy, subskrybujemy i pozdrawiam.